Horoskop urodzeniowy to nie tylko Twój znak w słońcu, ale też znaki w innych planetach. Warto patrzeć na horoskop urodzeniowy jako na całość. Poczułam, że ten film jest potrzebny, bo chcę Wam wytłumaczyć jedną rzecz. O co mi chodzi, kiedy mówię o jakimś znaku zodiaku? Chodzi mi o jego energię. Postaram się Wam to wytłumaczyć na przykładzie. Może znacie na przykład kogoś spod znaku barana i ta osoba przejawia archetypowe cechy tego zodiaka. Czyli jest energiczna, dynamiczna, uwielbia rywalizację, uwielbia dominować i wygrywać. Możliwe, że znacie inną osobę spod tego samego znaku, znaku barana, która nie do końca taka jest. Dlaczego? Skąd się to bierze? Osoba, która mocno przejawia cechy danego zodiaka, prawdopodobnie ma go w swoim horoskopie urodzeniowym w wielu planetach. Na przykład może mieć barana w Słońcu, w Księżycu, w Wenus i w Marsie. Wtedy na pewno będzie tę energię mocniej przejawiać. Jeżeli natomiast jakaś osoba ma barana w Słońcu, ale w Księżycu, w Wenus i w Marsie na przykład ma pannę, to będzie bardziej zodiakalną panną. Horoskop urodzeniowy to nie tylko Twój znak w Słońcu, ale też znaki w innych planetach. Warto patrzeć na horoskop urodzeniowy jako na całość. Jeżeli wygenerowałeś sobie swój horoskop urodzeniowy, to zwróć uwagę, jakie znaki zodiaku masz w ascendencie, w Słońcu, w Księżycu, w Merkurym, w Wenus i w Marsie. Jeżeli na przykład w Słońcu masz wagę, ale w Księżycu, w Wenus i w Merkurym koziorożca, to całkiem możliwe, że mocniej będziesz przejawiał cechy właśnie koziorożca. Dlatego zachęcam Cię do obejrzenia filmików na moim kanale poświęconych właśnie temu znakowi zodiaku. I właśnie o to mi chodzi, kiedy mówię o energii danego znaku zodiaku. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne. Jeżeli nie, to zadawajcie pytania w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Zapraszam Was też na Instagrama, gdzie staram się regularnie wrzucać obrazki, które są głównie o energii, jaka na nas oddziałuje, ale dotyczą też często rozwoju osobistego. Dzięki za obejrzenie, do następnego, cześć!
Of course I feel too much, I'm a universe of exploding stars.